Ale dlaczego czekaliśmy od 6 listopada i późniejszego 9 grudnia, kiedy zostało wydane przez panią wójt rozporządzenie, do 20 marca, żeby wreszcie po kilku prośbach przysłać wstępny projekt porozumienia? Nie należało czekać 3 miesięcy, bo to była dla nas bardzo poważna strata czasowa. Druga rzecz, jeżeli tak długo Państwo dyskutowaliście w swoim gronie, Rada plus wójt, o tym, jakie mają być zapisy uchwały z 6 listopada, to po co Pani jeszcze w tym protokole dopisała różne rzeczy, które nam tak naprawdę związywały ręce wobec marszałka? Bo gdyby to były nasze powiatowe pieniądze, to ten poziom dyskusji jest inny. Tam są pieniądze rozliczane z każdej strony, kontrolowane wielokrotnie w trakcie realizacji, po realizacji, przy ostatecznym rozliczeniu projektów. Nie mogliśmy się zgodzić na to. Dyskutowaliśmy znowu od 20 marca do tam, nie wiem, prawie końca, chyba ostatnie pismo w piątek od pani wpłynęło, już po tym naszym 22 kwietnia, czyli znowu półtora miesiąca dyskutowaliśmy o czymś, czego Rada Gminy Kosakowo nie sugerowała w swoich rozwiązaniach. Ja w pierwszej swojej wypowiedzi powiedziałem, że chciała Pani lepiej dla gminy, ale skoro tak rozmawiamy, no to po prostu straciliśmy niepotrzebnie czas na kolejne rzeczy. Jeśli chodzi o te kwoty minimalne, nikt tego nie kwestionuje. Oczywiście Rada Nadzorcza Szpitala mówi, że najlepsza forma w przypadku szpitala, który jest spółką prawa handlowego, najlepsza jest forma własności. Ale wiedziałem, że Państwo się boicie o to, więc przystałem na to, wiedząc, że będą jakieś dodatkowe, większe koszty, okej. Wycofaliście się wtedy, kiedy my już nie mieliśmy szans, żeby dalej dyskutować merytorycznie z tego poddasza dla sołectwa, tak? Ale został w waszej uchwale w punkcie trzecim w uzasadnieniu zapis, że marszałek ma z nami podpisać umowę do 30 czerwca bieżącego roku, czyli za 2 miesiące. Macie jakiś sposób, żeby marszałka zmusić, skoro mu nie daliśmy żadnej dokumentacji, która upoważnia go do tego? No nie mamy takiej możliwości. Ja już dzisiaj nie jestem w stanie zadeklarować wiarygodnie, że w tym terminie marszałek z nami podpisze dokumentację. Jeżeli my uzupełnimy mu dokumentację do końca maja, to prawdopodobnie gdzieś w sierpniu, we wrześniu, patrząc na te tryby, które mielą w Urzędzie Marszałkowskim, jesteśmy w stanie w ogóle spróbować podpisać umowę. Państwo mówicie, pani wójt mówi, że proponowaliście zapisy, które nie były sztywne. Te zapisy tak naprawdę nam związały ręce. My często dyskutujemy o rzeczach, które chcielibyśmy osiągnąć, ale jeżeli to robimy pismami, bo tak urzędnicy muszą robić, to ten czas leci. Można było, nie wiem, zadzwonić, sprawdzić, czy to w ogóle będzie możliwe. Okazało się, że niemożliwe.
Zgoda na piętro. Czy tak musi być? Proszę Państwa, jeżeli składasz wniosek do Urzędu Marszałkowskiego na stworzenie fermy krów dojnych, to nie możesz stworzyć fermy owiec. Nie możesz zrobić. Tam się wszystko dokładnie musi zgadzać. I teraz jeżeli zadeklarowaliśmy półtora roku temu, że zbudujemy tam POZ, usługi podstawowe i specjalistyczne, to tak musi być. Jeżeli zmieniamy coś później, to ja bym musiałbym poprosić obszar metropolitalny o zmianę i tu mam pierwszego bana, bo mi się nie zgodzą, dlatego że pieniądze unijne, nie muszę was tego uczyć, bo to prawdopodobnie wiecie lepiej ode mnie, są poukładane w pewnych szufladkach. To jest już szufladka na drogi, to na ochronę środowiska, to na energetykę odnawialną, to na służbę zdrowia, koniec, kropka. Tam nie możesz wpisać niczego innego. Chcesz, sobie buduj, ale z twoich własnych pieniędzy. Tutaj było potężne ryzyko, że stracimy. A my, pani wójt, dyskutowaliśmy przez półtora miesiąca, przerzucając się pismami, ile by się udało wyrwać. I mam takie wrażenie, że pani chciała wyciągnąć jak najwięcej dla gminy, a my musieliśmy odpowiadać, że to się po prostu nie da zrobić w tym projekcie, a tymczasem doprowadziliśmy do sytuacji, że straciliśmy półtora miesiąca. Ja nie mam wpływu na to. Pani mi powiedziała, że nie byliście informowani o tym, że marszałek 1 kwietnia. Przecież ja mówiłem na każdym spotkaniu, że marszałek może nas wezwać w każdej chwili do tego, żeby uzupełnić dokumentację. Wniosek u marszałka leżał, nie u marszałka, tylko w obszarze metropolitalnym leżał od listopada 23 roku, a do marszałka Piszka, a do marszałka trafiła
Karta projektu została przekazana w lutym tego roku.
w lutym tego roku.
Tak jest.
Czyli i tak czekaliśmy najdłużej, jak to było możliwe, żeby tutaj się dogadać. I marszałek miał prawo w każdej chwili nas wezwać. No wezwał nas dopiero 1 kwietnia i to nie jest prima aprilis, po prostu nas wezwał i dostaliśmy do czwartego termin, żeby się określić z tym wnioskiem. I myśmy tam, w tym pierwszym wniosku potwierdzili, że tak, że w POZ jeszcze w Kosakowo chcemy wejść.
Zgadza się.
Potem dalej się przerzucamy pismami i summa summarum doprowadziliśmy do sytuacji takiej, że my dzisiaj nie mamy realnie szans, żeby z tych pieniędzy skorzystać. Nie jest, pani wójt, do końca precyzyjne, by nie powiedzieć mocniej, że deklarowaliście cały czas elastyczność i byliście cały czas gotowi.
Ja mam takie wrażenie, że każdy, może nie każdy, ale że chcieliście w tym projekcie zachować jak najwięcej dla siebie. Możecie to robić. To jest wasz grunt, możecie to robić. Ale proszę Państwa, zwróćcie uwagę, że jak deklarujecie jakiś grunt pod szkołę czy pod przedszkole, to wy tam nie robicie jeszcze dodatkowo, nie wiem, siedziby jakiejś instytucji, jeżeli tego nie ma w dokumentacji. Tutaj nie mogliśmy tego wpisać. Zrozumcie to. Być może to wynika z niewiedzy, która ma prawo być na początku drogi samorządowej, ale tutaj nie ma żadnego ruchu. Ja proponuję po raz kolejny, żebyśmy zamknęli ten wątek, bo ja mam tutaj całą dokumentację, którą sobie przygotowałem i mogę Państwu punkt po punkcie opowiedzieć. Teraz ona mi się schowała. No, tutaj mam na pewno, tutaj jest. Proszę Państwa, punkt po punkcie od 30 listopada 2023 roku, co się działo i gdzie nie doszliśmy zupełnie niepotrzebnie do porozumienia. Mamy 24 takie punkty, w których mogliśmy dojść do porozumienia, a nam się nie udaje. Pani Wójt, jeżeli Pani uważa, że to my nie chcemy, że my próbujemy jako powiat odstępować od umowy, to to jest Pani zdanie, ja na nie wpływu nie mam, ale naprawdę z dokumentacji wynika, że straciliśmy w tym półtora roku może nawet 7-8 miesięcy no straciliśmy po prostu. Teraz mówi Pani o poddaszu użytkowym. Super. Tylko proszę Państwa, tam nie ma miejsc parkingowych. W pierwszym piśmie od Pani Wójt przeczytaliśmy, że działka jest wolna od inwestycji.
Tak, jest niezabudowana.
Na tej działce są dwie inwestycje, o których my przecież wiemy. Jest 8, dobrze pamiętam, miejsc parkingowych, które są dedykowane do przedszkola, bo się nie zmieściły przy przedszkolu, więc one tam są. My o tym wiemy. No nie możemy potwierdzać nieprawdy w dokumentach. Nie możemy tego, proszę Państwa, robić. Jeżeli chcemy poddasze użytkowe, proszę bardzo, ale poddasze użytkowe wymaga kolejnych miejsc parkingowych, a my już mamy 8 zarezerwowanych, nie mamy kolejnych. Więc co z tego, że my się tutaj zgodzimy w porozumieniu z państwem, jak my tą dokumentację zaniesiemy do Wydziału Architektury w celu uzyskania pozwolenia na budowę i oni nam pokażą figę z makiem i będą mieli rację. Nie będziemy mieli żadnego ruchu, przecież to musi być wszystko zrobione zgodnie z procedurami i zgodnie z prawem. Być może to jest, proszę Państwa, jakaś niewiedza ze strony urzędu, ale nie możemy do takich rzeczy doprowadzić. Naprawdę. Możecie uważać, że chcieliśmy dobrze, że chcieliśmy źle. Powiem Wam więcej. Wy zainwestowaliście czas, zainwestowaliście zlecenie w wycenę tej działki, nie wiem, tam paręset złotych lub parę tysięcy.
Myśmy zainwestowali z pieniędzy budżetu powiatu 128 tysięcy złotych w dokumentację, do której nie mamy w tej chwili gruntu, nie możemy nałożyć na grunt i nie możemy uzyskać pozwolenia na budowę. I to jest konkretna strata. Częściowo mogliśmy to wpisać do projektu unijnego i uzyskać jakiś instrument. Dzisiaj już nie możemy. To jest konkretna strata, z której mnie mają prawo rozliczać radni powiatowi, no i powiem, no nie dogadaliśmy się. Oczywiście gdzieś spróbujemy tą dokumentację wykorzystać, nie wykluczam, że również w Kosakowie. Ale to tak wyglądało, pani wójt. Naprawdę ja jestem daleki od konfrontacji, ale no mówmy otwarcie, jak to wygląda.
Można?
Tak, ja bym chciała się jeszcze odnieść.
No bo tutaj jakiś jest są
Tutaj, panie starosto, nie chodzi o konfrontację, ponieważ ja patrzę w tym samym kierunku, gdzie powiat, jeżeli chodzi o tworzenie przychodni.
Staweczka. Świat później.
Natomiast można powiedzieć nie konfrontację, ale tak jak to określiłam jakby w sposób alegoryczny, odbiliśmy się od ściany w momencie i to są
Siano sztuczne.
A co było tą ścianą?
tylko, chciałam powiedzieć, panie starosto, to jest właśnie to, co stanowi problem. Nie chodzi, tu nie ma żadnego problemu, czy poddasze jest w tym momencie użytkowe, czy jest nieużytkowe, ale czy mogę?
Ależ oczywiście, pani wójt, przecież to nie ja pani wpisałem, że pani tam chce siedzibę sołectwa i tak dalej.
Ale przepraszam, panie starosto, ja czekałam cierpliwie.
To proszę uczciwie mówić.
Ja czekałam cierpliwie. Panie starosto, ja czekałam cierpliwie, nie przerywałam, więc zachowajmy tego rodzaju formułę rozmowy. Jeżeli chodzi o problemy, to nie jest problemem to, czy będzie tam świetlica sołecka, czy nie. Bo czy poddasze będzie użytkowe, czy nie. To nie jest żaden problem w naszych negocjacjach, w naszych rozmowach. Te problemy, jakby te dwie kwestie nie stanowią żadnego problemu w tych rozmowach, które prowadziliśmy w ostatnich tygodniach. Żadnego problemu. Ponieważ jeżeli chodzi o poddasze użytkowe, wiemy, że na tym etapie jest to poddasze nieużytkowe i nikt tego nie podważa. Nasza propozycja zapisu, która miała się znaleźć w protokole uzgodnień, dotyczyła tylko tego, że jako gmina zaproponowaliśmy, że w przypadku zmiany przeznaczenia poddasza gmina Kosakowo będzie musiała wyrazić na to zgodę. Nie mówiliśmy o tym, w jaki sposób ma być to wykorzystane. W poprzednich jakby naszej korespondencji, ja też nie chciałabym, żeby to było określane jako przerzucanie się pismami, bo to nie było przerzucanie się pismami, jest to całkowicie naturalny sposób negocjowania zapisów, zwłaszcza zapisów, jeżeli mówimy o dokumenty, które mają charakter formalny. Czy to jest, jak generalnie uzgadniamy sobie umowy, porozumienia, protokoły, uchwały, jest to całkowicie naturalne, że urzędy, czy instytucje, czy podmioty prowadzą korespondencję, ponieważ wymaga to precyzji języka.
W momencie, kiedy wpisaliśmy jako propozycję, od której od razu odstąpiliśmy, kiedy Państwo przedstawili argument, ok, nie jest to możliwe, odstąpiliśmy, nie wpisujemy niczego dotyczącego w sensie przeznaczenia, co miałoby być na pierwszym piętrze, czy świetlica sołecka, czy jakaś działalność o charakterze okołomedycznym, czy rehabilitacyjnym. Od razu od tego odstąpiliśmy, nie było żadnego problemu, wycofaliśmy się z tego zapisu i to nie stanowi, podkreślam z całą mocą, żadnego problemu w naszych relacjach, jeżeli chodzi o negocjacje dokumentu. Podobnie nie stanowi problemu to, czy poddasze będzie użytkowe, czy nieużytkowe, jeżeli chodzi o zapis. Także tu nie ma żadnego problemu z tą kwestią. Z kwestią, czy teren jest zabudowany, czy niezabudowany, Państwo uznali, że biorąc pod uwagę pewne nakłady, które poniosła gmina Kosakowo, czyli parking plus sieci, uznaliście, że teren jest zabudowany. Zmieniliśmy to. Jakby to nie były kwestie, które stanowiły spór pomiędzy naszymi stronami i to nie były kwestie, które powodowały, że te rozmowy czy prace nad dokumentem się przedłużały. To, jak pan starosta powiedział, 24 punkty, gdzie nie możemy uzgodnić wspólnego stanowiska. Nie słyszałam o tych 24 punktach, jestem kompletnie zaskoczona. Tak jak powtarzam cały czas, jedynie o to, o co się tutaj rozbiliśmy, to było to, że nie zostało wpisane zgodnie z naszą propozycją to, że musi być określony termin rozpoczęcia budowy i termin zakończenia budowy oraz zaproponowaliśmy zapis dotyczący pierwszego piętra przychodni na zasadzie, że jeżeli się zmieni przeznaczenie, gmina Kosakowo będzie musiała wydać zgodę. Jest to całkowicie naturalny przepis, który dotyczy formuły wieczystego użytkowania. Nic specjalnego, nic takiego, co miałoby stanowić o sztywnym stanowisku gminy Kosakowo, a wręcz przeciwnie, tak jak mówię, za każdym razem, kiedy były propozycje ze strony powiatu, albo było odmienne stanowisko, albo proponowaliśmy nasze zapisy, albo proponowaliśmy, żeby powiat przedstawił swoje stanowisko. Tak więc, tak jak mówię, data 30 kwietnia nie została przekroczona. Cały czas jest możliwość, żeby to porozumienie zawrzeć, czyli protokół uzgodnień jest notarialny, a jest to całkowicie możliwe. Wpisujemy sobie tylko datę rozpoczęcia robót, zakończenia robót, a także odniesienie do pierwszego piętra przychodni i możemy ten projekt wspólnie zrealizować.
Czy można?
Dobrze, to ja Państwu odpowiem tylko i już zakończę jednym pytaniem do Pani Wójt i kończmy. Jeśli chodzi o świetlicę, Pani mówi, że to nie problem. Okej. W pierwszym piśmie zapisała Pani, że w piśmie z 20 marca, że tam ma między innymi powstać dom sołecki i sala spotkań.
Sala spotkań i tak.
Mówi Pani, że odstąpiliście od tego. W kolejnym Pani piśmie z 27 marca pisze Pani tak. Na poddaszu użytkowym będzie prowadzona działalność okołomedyczna, przecinek, zlokalizowana zostanie siedziba sołectwa wsi Pogórze oraz zorganizowana sala spotkań. W kolejnym piśmie Pani to potwierdza.
Ale potem w 30
Ale myśmy się z tego
Tak,
dostarczenie protokołu
wycofali.
tak, tak.
wycofaliśmy się, tak?
No to wyjęła mi to Pani z ust, że rzeczywiście w kolejnym
Na skutek państwa pisma.
Ale nie od razu.
piśmie wycofaliście. A czas leciał oczywiście. To nie było przerzucanie się pismami. Okej, możemy tak pisać, tylko że wtedy niestety czas leci, a my nie jesteśmy w stanie podpisać umowy z marszałkiem, bo nie możemy mu złożyć właściwego projektu. Wymaga precyzji języka, to jest oczywiste. Co stanowi problem? Poddasze nie stanowi problemu. Czy w ostatnim piśmie, które dostaliśmy od pani wójt, nie mówię o tym ostatnim, tylko tym wcześniejszym, czy poddasze jeszcze było jako użytkowe miało ciągle zostać?
Nie, dostaliśmy tylko informację, że jeżeli będzie koncepcja zmiany sposobu użytkowania, to będziemy musieli uzyskać zgodę gminy.
Czy to jest zgodne z przepisami?
Powiem tak, jeżeli chodzi o użytkowanie wieczyste, jest to forma władania, nie jako właściciel, ale właściciel budynku rozporządza nią jak właściciel, więc zapis nie figuruje. Ja chciałabym wiedzieć, gdzie ustawodawca jasno wskazuje, że w protokole uzgodnień winien być taki zapis, że my musimy uzyskać zgodę właściciela gruntu, jeśli chodzi o zmianę użytkowania.
Znaczy nie jest to na pewno niedopuszczalne, natomiast jeżeli chodzi o wieczyste użytkowanie, to wiemy, że możemy sobie określić,
No bo nie ma takiego zapisu. Ale właściciel rozporządza tym budynkiem jak
warunki i funkcje, które będą kontynuowane, bo możemy sobie, że tak powiem, ustalić, czegoś nie ustalimy i potem się okaże, że na przykład na pierwszym piętrze będzie organizowany cyrk, tak? Na zasadzie...
Ale uchwała Rady Gminy, uchwała Rady Powiatu, ona jasno wskazywała, że powiat chce
Ale ja mówię... Ale mówimy...
Dobrze.
realizować cele okołomedyczne.
Chyba im wszystko jasne. I na końcu, pani wójt, jeżeli używamy,
Znaczy, panie starosto, znaczy wszystko jest jasne i mogliśmy takie rzeczy wpisać, jak najbardziej.
możecie sobie wpisywać różne rzeczy, tylko że my nie
Wieczysty użytkownik, oczywiście.
Nie ma obowiązku.
jesteśmy w stanie przy pomocy pieniędzy unijnych tych rzeczy zrealizować. Tu jest cały problem.
Ale myśmy tego nie wpisali w ten sposób.
A do pani jakby nie dociera to, że wpisując dodatkowe rzeczy, my się pozbawiamy możliwości skorzystania z pieniędzy
Finansowanie.
Ale
unijnych dedykowanych na kolejne rzeczy.
Finansowanie.
I teraz, jeżeli pani wójt mówi o precyzji języka, to powiedziała pani w ostatnim albo przedostatnim zdaniu, uznaliście, że działka jest zabudowana.
zależy, co jest dodatkowe, panie starosto.
No to nie jest kwestia uznania.
Ale panie starosto, już sobie to omówiliśmy.
Albo działka jest zabudowana, albo działka nie jest zabudowana. Jeżeli tak ma wyglądać precyzja języka, to my nigdy nie dojdziemy do porozumienia. Szanowni Państwo, bo tu chcą radni się
Ja przepraszam, bo jeszcze
Ja muszę
odzywać.
pani Jolanta chciała
jeszcze zdanie.
Ja chciałbym też jeszcze jedno zdanie powiedzieć.
powiedzieć.
Ja może zajmuję się.
Proszę Państwa, możemy dyskutować długo, do nocy, Ja uważam, że to jest bez sensu. Pieniądze unijne nam odjechały. Nie zrobimy już nic z tym terminem. Jeżeli chcecie dalej budować POZ, zastanówmy się, pani wójt, jak to zrobić. Trudno. Wszyscy mamy nauczkę. Jedźmy do przodu, spróbujmy coś dobrego zrobić dla mieszkańców. Jeżeli uznacie, że nie, ja się nie obrażę. Jeżeli zaczniemy wygłaszać oświadczenia, proszę bardzo, pani wójt wygłosi oświadczenia, ja wygłoszę, po co? Możemy to robić do bólu, to nic nie zmieni. Wymyślmy teraz rozwiązanie, straciliśmy zbyt dużo czasu. Ja już nie chcę tutaj pogrążać, bo z pism wynika, jak to wyglądało. Nie było 24 tematów nieuzgodnionych między nami, były 2 albo 3. Natomiast były 24 różne interwencje, które ja sobie spisałem. Niektóre dotyczyły moich relacji z GOM-em, z Urzędem Marszałkowskim, niektóre z państwem. To o to chodzi, że było po prostu mnóstwo rzeczy, które się działy. Jeżeli chcecie, przejdźmy do dyskusji, jak to zrobić, albo zostawmy ją sobie na inny dzień. Niestety tu już nic nie zrobimy.
Jeszcze pani Jolanta Kaczmarek chciała się wypowiedzieć.
Mówić trzeba się mówić.
Bardzo proszę.
My jeszcze byśmy chcieli tylko zwrócić uwagę na to, że odnośnie tego, co pani kierownik tutaj powiedziała, jakby ustanowienie instytucji użytkowania wieczystego na rzecz takiego podmiotu jak starosta z konkretnym przeznaczeniem była też dla nas nową jakby metodą i narodem.
Prosta piłka.
Więc każdy etap postępowania, każde zdanie w protokole było uzgadniane równocześnie z mecenasami, tak? Stąd są też odsyłania do kodeksu cywilnego, do innych ustaw. To odnośnie tego, co pani powiedziała.
Tak, tylko że
Nie jestem w stanie w tej chwili sypać
Tak, no racja.
tylko my cel mieliśmy jasny i tutaj
artykułami nie jesteśmy w stanie w tej chwili mówić, który o czym mówi, tak?
Mhm.
Natomiast generalnie zakodowane mamy to, że instytucja użytkowania wieczystego wiąże się ze wskazaniem celu, daty początkowej, daty końcowej i tego się trzymaliśmy.
i cel jest.
Dokładnie.
Natomiast rzeczywiście ja również widzę elastyczność ze strony gminy. Może Państwo troszeczkę inaczej to odbierają. Rzeczywiście nasze zapisy we wstępnym protokole były troszeczkę jakby no więcej oczekiwaliśmy, ale uważam, że na każdym etapie, gdzie występowaliśmy do Państwa, w wyniku czy to rozmów telefonicznych, czy to w wersjach takich tu korespondencyjnych pracownik-pracownik, jakby te zapisy były dostosowywane do tego, co Państwo tutaj oczekiwali od nas jako od właściciela gruntu. To tyle z mojej strony. Dziękuję.
No bo musieliście się zacząć z nich wycofywać, bo my straciliśmy czas przed marszałkiem.
Skądże? Skądże, panie starosto?
Pani wójt, ale naprawdę pani nie wie, że Urząd Marszałkowski decyduje o tym, kiedy dać, a kiedy nie dać środki?
Pani... Znaczy, no nie, nie chcemy... Co?
Panie starosto, mamy czas do 30 kwietnia, karta jest jeszcze wolna.
Ale uchwała
Ale na co mamy czas teraz?
Tak jak pan starosta wyznaczył, że
Pani wójt.
Ale do ostatniego dnia.
możemy podpisać akt notarialny.
Ale... Pani wójt można?
Proszę.
Drodzy Państwo, Panie Starosto, Pani Wójt, Szanowni Goście. Ja bardzo dziękuję za tą otwartość, tylko powiem tak, jako samorządowiec, ja naprawdę dzisiaj, głosując nad tą uchwałą, Ta, która zapadła po prostu jako ostatnia w sprawie tej współpracy między starostwem a gminą. Mam naprawdę, uważam, czyste sumienie i tak naprawdę przewidziałem tą sytuację, która nastąpi. Przepraszam za taką wypowiedź moją.
Przypomnij, jak głosowałeś.
Wstrzymałem się po prostu, bo wiedziałem, jaka sytuacja nastąpi. I mnie tutaj naprawdę Państwo niczym nie zaskakujecie. Oczywiście bardzo dziękuję Panu staroście za te dobre słowa, że trzeba rozmawiać, że trzeba po prostu jakby iść w kierunku zrealizowania tego, co jest najważniejsze. Bo co do idei wszyscy my się zgadzamy, że ten OPZ powinien powstać. Tylko jest pytanie, na jakich warunkach? Andrzej, możemy? Na jakich warunkach i ewentualnie jaki my jako gmina mamy mieć w tym wkład. Ja tylko chciałbym, panie starosto, powiedzieć panu, że dziękuję za to, że pan po prostu przedstawił, że była jeszcze inna koncepcja, bo ja nie miałem na myśli jako samorządowiec, mówiąc na samym wstępie, że zmiana tych warunków przez tamtą władzę, która nastąpiła, nie była wynikiem tego, co pan powiedział, tylko właśnie wynikiem tego, że był brany pod uwagę najpierw ten OPZ przy ulicy właśnie POZ, przepraszam, POZ, tak, tak, był na początku brany tam w tym miejscu, o którym jest w tej chwili mowa i te warunki zostały zmienione w trakcie.
POZ. Podstawowa opieka zdrowotna.
I dlatego ja jako samorządowiec uważałem, że to jest niekorzystne po prostu dla naszej gminy z przyczyn oczywistych i rozumiem panią wójt, że też być może podejmując potem jakby ten dialog z państwem, próbowała